Hej siemanko, z tej strony Sławomir13. Dziś przedstawię wam podsumowanie wszystkich postaci, jakby było już po wojnie. Zapraszam do oglądania. Alison nadal się nie zmieniła, jest potężna, uczy rekrutów. Teraz robi pompkę za 1 złotówkę, awansowała na stopień porucznika, także robi wyśmienite live'y. Kaczor zasłużył się w wielu bojach, został odznaczony wieloma medalami, jest prawą ręką króla Machonego, stoczył wiele bojów, nadal zostawia portfel w domu, po wojnie został marszałkiem Polski. Teściowa Machonego nie wiadomo dlaczego, ale znikła. Po zaginięciu nadano jej stopień kaprala. Kazik nadal jest umięśniony, ukochany przez różne dziewczyny, jest odporny na pikolaki w łapie, nadal używa Bonda, tym razem za 5 zł, prowadzi bardzo fajne streamy, gdzie ma włączony swój osobisty odkurzacz, awansował na stopień majora. Król Machony był wyśmienitym dowódcą, gdzie wygrał wszystkie boje. Udzielał się też politycznie. Nadal prowadzi streamy, gdzie jest zwanym impulatorem i okrada małe dzieci. Po wojnie został nowym prezydentem. Kadarka został po wojnie nauczycielem informatyki, a także został kowbojem. Wyjechał do USA, awansował do stopnia starszego sierżanta. Gocha i Rysio po wojnie żyją nadal spokojnie. Rysio nadal się nie boi żadnych trunków, nawet tych nie do picia, nadal jest potężnym magiem, a Gocha ulepsza się w eliksirach. W 2020 roku znów zajęła pierwsze miejsce w piciu taterki. Oboje awansowali do stopnia podporucznika. Ksiądz Jaszczur nadal może latać, strzelać i kraść pieniądze, jest teraz wodoodporny, a także robi dobre szoty, awansował do stopnia porucznika. Mania po wojnie została tą samą dobrą kobietą. Podczas wojny wyśmienicie gotowała i jest teraz pierwszą damą. Szpachla po wojnie odbudował wiele miast. Może teraz mieszać tynk głową. Zasłużył się w wielu bojach obronnych. Został przeniesiony do jednostek saperskich, gdzie został generałem broni. Waderek odszedł z wojska po wojnie. Zaczął profesjonalnie zabawiać ludzi na streamach, śpiąc i tymi podobnymi rzeczami. Awansował do stopnia plutonowego. A ja dziękuję Ci za obejrzenie. Myślę, że taka trzyczęściowa rozrywka Ci się spodobała. Może kiedyś nagram coś podobnego. A ja na razie się żegnam. Trzymaj się i powodzenia. Cześć.